Pomóż sobie, a później pomagaj innym. Jeśli zadbasz o siebie, będziesz miał więcej mocy i siły pomagać innym. Jeśli kiedyś leciałeś, leciałaś samolotem, to będziesz wiedzieć, o co chodzi. Jeśli nie, to mam nadzieję, że wyjaśnię to jak najlepiej umiem. Przed startem zawsze stewardesa lub stewardess pokazuje, jak się zachować i w jakiej kolejności założyć maskę i w jaki sposób. Zawsze mówi, że najpierw zakładamy sobie, a później osobie obok lub dziecku. Latając z dzieckiem na kolanach zawsze myślałam, że jak to, przecież on jest najważniejszy, ono jest dla mnie całym życiem i dla niego zrobię i poświęcę wszystko. I jaka w tym moja logika? Czy nie masz tak samo czasami poświęcasz siebie dla dziecka, dla męża, dla partnera, dla narzeczonego, dla rodziny, dla przyjaciela, dla sąsiada, dla kogoś innego, dla kogokolwiek? Zapominasz o sobie dla nich. Spychasz siebie i swoje potrzeby na bok. Nie myślisz o sobie. A co jak zakładając maskę komuś zabraknie ci tlenu? Umrzesz, znikniesz, już im nie pomożesz. Zapominając o sobie, odcinasz sobie tlen, dusisz się. Pomału, we własnej frustracji, czujesz żal, porażkę, zrozumienie, nienawiść, poczucie winy, przygnębienie, a może nawet depresję. Nie wiesz, co zrobić, próbujesz zmienić, więc wszystko dookoła siebie. I nic nie pomaga i nic się nie zmienia. Czując, jak coraz bardziej i bardziej pomagając innym, próbując ich zadowolić, pokazując swoją dobroć, dusisz się, licząc na twoje zrozumienie. Wyjaśnię ci, o co mi chodzi tak naprawdę. Nie o to, że masz przestać pomagać innym, nie o to, że masz o nich nie dbać, o dzieci, o rodzinę, związek, rodziców. Chodzi mi o to, żebyś ty mógł lub mogła jako człowiek zadbać o siebie i swoje potrzeby. Nie potrzeby zewnętrzne jak ubiór, dobry samochód, dom, paznokcie, włosy i tak dalej. Tylko o to, co masz w środku, a reszta sama przyjdzie. O swoje szczęście. Nieważne, jak nazwiesz to szczęście. Po prostu, żeby osiągnąć spokój, harmonię, radość. Tego powinni nas uczyć w szkole. Kim będziesz w przyszłości? Pytają nauczyciele. A będę, kurde, szczęśliwym człowiekiem. I o, już. Proste, prawda?
A teraz nieco trudniejsze. Znajdź to, co dla ciebie znaczy szczęście. Każdy inaczej zdefiniuje szczęście. A co ono znaczy dla ciebie? Pomyśl. Czy to nie jest czasami wewnętrzny spokój i harmonia? I umiejętność bycia szczęśliwym z tego, co się ma. A jeśli nam nie pasuje to, co się ma, to może próbować to zmienić. Jak to zrobić? Właśnie. Założyć tą maskę. Pierw sobie. Wiele z nas jest w swoim życiu dlatego, że tak wypada. Albo że tak powinno być, lub że tak nas nauczono. Boimy się założyć maskę z tlenem, najpierw sobie, bo co o nas powiedzą inni? Może, że jestem złym człowiekiem, może, że złą mamą, tatą, może złą matką, ojcem, złym katolikiem lub złym wyznawcą swojej religii, może, że zły przyjaciel, partner, kolega i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego aż tak boimy się opinii innych? A może to są nasze opinie i to wszystko jest w naszej głowie. Ludzie z reguły interesują się sobą i tylko sobą. Tak mamy już w naszym umyśle. Wiem, kontrowersyjne, ale sam popatrz na siebie. Czyż to, co robisz, to nie jest w twoim interesie? Nawet jeśli robisz to z różnych powodów, to i tak myślisz o sobie. Na przykład, pomagając innym, robisz to dla siebie, po to, aby ktoś zobaczył, że jesteś dobry, albo żeby poczuć się ważnym w oczach innych lub swoich, albo żeby za-, albo żeby zaistnieć jako ktoś wyjątkowy. Może się mylę i może jest inaczej. Ja też nie wiem wszystkiego, tylko dzielę się swoimi spostrzeżeniami. Wracając do naszej maski z tlenem, to daję przykład. Opiekun, który dba o własne dzieci, robi wszystko, żeby było im najlepiej, żeby miały wszystko. Poświęca swój czas, pieniądze.
Czasami nawet swoją wolność psychiczną, nawet materialną lub fizyczną. To nie tylko dla dzieci, dla innych po prostu, opiekując się kimś. Odcina sobie dopływ powietrza. Pomału stają się smutny, sfrustrowany, złośliwy, a z czasem, a z czasem bezradny, samotny, przygnębiony i tak dalej, osłabiony. Dochodzi do punktu, gdzie nie ma już sił. Doprowadza się czasami do depresji lub już ją osiągnął. I co wtedy? Jak pomoże temu dziecku lub osobie, którą się opiekuje? Jak go wychowa? Wracając, że to jest dziecko, dziecko zostaje samo, bez nikogo, bez żadnej pomocy. I zaczyna szukać jej gdzie indziej. Jeśli znajdzie odpowiednią osobę, to jest okej. A jeśli nie, upada, odcina dostęp tlenu sobie. Ginie za swoim opiekunem. Wiecie, nie chodzi o śmierć prawdziwą. A czasami jest tak, że nawet się tak zdarzy. Chodzi o taką śmierć mentalną, gdzie odcina tlen, staje się sfrustrowany, smutny, z żalem, bez nikogo, bez niczego. Więc pozwólmy sobie na założenie tej maski. Najpierw, najpierw sobie. Będąc tu na tym kanale, dajesz sobie tlen. Zakładasz maskę pierw sobie i zaczynasz oddychać. Subskrybuj kanał, żeby nic nie ominęło cię. Na kolejnych filmikach będę wyjaśniać, jak zakładać maskę sobie. Zacznijmy żyć szczęściem, radością i w harmonii. Tego sobie i tobie życzę. Zdobywajmy kolejne dopływy tlenu. Maska, którą nam zakładamy, załóżmy sobie najpierw, by pomóc innym później lepiej. Dziękuję za to, że jesteś i dostarczasz nam swojego tlenu. Jesteś wyjątkowym człowiekiem i tak trzymaj. Do zobaczenia. Pozdrawiam.